Siemanko, z tej strony Piotrek Krajewski.
I Marta Schmidt. Jesteśmy dzisiaj w Krynicy Zdrój i oprowadzimy Was po bike parku Słotwiny Arena.
Pokażemy Wam, jak wyglądają trasy, jakie są atrakcje dodatkowe i wszystko o tym miejscu.
Zapraszamy!
Partnerem dzisiejszego odcinka, jak i całej serii wyjazdów do bike parków jest salon samochodowy M B Motors Mercedes-Benz, mieszczący się w Jankach i Piasecznie.
W tym roku również razem z Piotrkiem poopowiadamy Wam o polskich bike parkach, a partnerem tej serii będzie Grupa Pingwina.
My do Słotwiny Arena wybraliśmy się po festiwalu w Kluszkowcach. Jest on zlokalizowany tuż przy Krynicy Górskiej. Z Katowic dojedziecie tam w około trzy godziny. Jednym z dużych plusów wszystkich ośrodków grupy Pingwina jest to, że na miejscu znajdziecie duże, darmowe parkingi. Tuż obok wyciągu jest restauracja razem z bazą noclegową. Znajdziecie tam też wypożyczalnię i wszystkie niezbędne rzeczy, plus mały serwis. Za wypożyczenie roweru na cały dzień zapłacicie dwieście sześćdziesiąt złotych. Są oczywiście też gadżety. Na miejscu nie ma dedykowanej szkoły jazdy. Chcecie pojeździć z instruktorem, do czego Was zachęcam, to polecam Wiktora z Projekt Camp lub Jacka Gardonia. Na miejscu oczywiście też są myjki, a jak już widzicie mój rower, to w tym odcinku będę jeździł na Dartmoorze Bluebirdzie Pro, koła oczywiście dwadzieścia siedem i pół. Do dyspozycji mamy sześcioosobową wygodną kanapę z jednym miejscem na rower. Obsługa wyciągu chętnie pomaga przy zakładaniu go na wyciąg. Z wyciągu za bardzo nie widać tras rowerowych, ale o nich pogadamy za chwilę. To, co przyciąga oczywiście naszą uwagę, to wieża widokowa. Na górnej stacji możecie kupić pamiątki, zjeść coś z grilla lub po prostu odpocząć. Ważna informacja, możecie jeździć z psami i jest też dla nich miejsce, taka poczekalnia. My zaczniemy od zwiedzania wieży widokowej.
Na wieży widokowej znajdują się również tablice informacyjne. Jest tutaj ścieżka edukacyjna dotycząca tutejszej roślinności, a także ludności. Ciekawostki.
No muszę przyznać, że sądziłem, że to będzie nudne, ale jest naprawdę spoko. Ścieżka, interaktywna jest gitara, ale widoki są kozak, a na koniec zjeżdżalnia. Na zjeżdżalnię można jechać z plecakiem, ale lepiej zdecydowanie bez. Super. W karczmie polecamy Wam oczywiście pizzę. Mm. Mhm. Karnet na cały dzień kosztuje sto dziesięć złotych. Możecie też kupić samoopaskę na utrzymywanie tras bez jeżdżenia wyciągiem. Gotowi do jazdy, jedziemy na wyciąg.
Jednym z elementów stresowych dla Ciebie jest często wchodzenie na wyciąg.
Zgadza się, ale tutaj nie ma problemu, jak w większości bike parków z grupy Pingwina jest obsługa, która pomaga zarówno założyć, jak i ściągnąć rower. Także duży like.
Na miejscu mamy do dyspozycji ponad dziesięć kilometrów tras rowerowych, na które składają się cztery trasy. Jest jedna zielona, dwie niebieskie oraz czerwona. Ale ważna sprawa, numery nie oznaczają poziomu trudności. Zielona trasa startuje za wieżą widokową.
Rozgrzeweczka, zaczynamy od zielonej.
Na początku polecimy trasą dookoła świata. Jest to najdłuższa tutaj trasa, najłagodniejsza.
Trasa zielona jest przyjemna, ma falki, małe hopki, przyjemne bandy. Niemniej dla mnie na jeden przejazd jest trochę za długa. Potrzebuję się zatrzymywać.
Jest to trzykilometrowa trasa o bardzo łagodnym nachyleniu, gdzie można się pobawić. Tak, żeby ktoś zaczął jazdę grawitacyjną, żeby sobie zobaczył, jak to wygląda, myślę, że jak najbardziej spoko. Cały przejazd zajmie Wam około dziesięć minut z przerwami. Wszystkie trasy poza czerwoną kończą się na końcu górnego parkingu. A to, że jest długa, nie dogodzisz.
<laughs> Jest to plus i minus.
Tak jest, jest to plus i minus, ale jest bardzo spoko. Na początku małe ogłoszenie dotyczące tras, które będziecie oglądali w tym odcinku.
Cześć.
Co tu się dzieje?
Robimy remont. Trasy mają dwa lata, więc już troszkę są wyjeżdżone. Też przydałoby się trochę odświeżenia, coś może nowego nam się uda wrzucić, więc no staramy się robić, żeby było jak najlepiej, jak najfajniej.
Kiedy koniec prac mniej więcej?
Końcówką czerwca będzie wszystko gotowe.
No dobra, ale w międzyczasie będzie można jeździć po trasach.
Jasne, jasne. No wszystko tak zazwyczaj robimy etapami, że część jest zrobiona, część jest, część jest zamknięta, więc wszędzie tam są oznaczenia, gdzie kopiemy, więc i tak się da pojeździć, ale nie po wszystkim, więc trzeba uważać na nas.
Dobra, lecimy na Gałgana.
Dalej.
Ale wiadomo, najpierw kotecek. Na Gałgana kierujemy się na prawo od wyciągu. Jesteśmy po drugiej stronie wzniesienia. Tam się zaczynała trasa numer jeden, jeżeli chodzi o trudność, trasa zielona. Teraz jesteśmy na trasie niebieskiej, która nazywa się...
Gałgan. Niebieski gałgan.
Ważna informacja, tu też zaczyna się obok trasa czerwona Dzida. Nią pojedziemy na koniec. Jarasz się?
Bardzo.
A teraz zapraszamy na niebieskiego Gałgana.
E, gałgan. Szybka, dynamiczna, dużo falek. Myślę, że dlatego ta nazwa. Można to połączyć?
Znajdziemy na niej mini dropy, większe stoliki oraz bardziej pionowe bandy.
Za nisko było jeszcze raz.
Niestety w połowie czeka nas mały podjazd, ale później są fajne elementy z hopkami i bandami. Lecimy na kometę. Niebieska kometa.
Taka trasa dla ciebie trochę, co?
Kometa już mi się <laughs> bardzo podobała. Są fajne, szybkie bandy. Generalnie ta trasa jest szybka. Raczej za pierwszym razem polecam przejechać, zobaczyć. Mamy tutaj już trochę większe stoliki.
Bo wiadomo, w internecie wszystko wygląda łatwo, prosto i przyjemnie, a w rzeczywistości też tak jest, ale trzeba pamiętać, jak trasa przebiega. Podobała mi się. Step-upy, hopeczki. Ty, pionowe, ty się bałaś wczoraj, nie?
Pionowe. Ja się wczoraj trochę bałam, ale było już ciemno, byliśmy też zmęczeni po joyride'zie, ale dzisiaj już całkiem przyjemna, faktycznie, no, podoba mi się fajnie.
Joyride.
Nie umiem nic dolecieć, ale
Ale mówisz, że najczęściej by się jeździła.
e, tak, z, jeśli miałabym wybierać trasę, którą bym jeździła najczęściej, to byłaby to na pewno ta kometa.
Dobra, jedziemy na Dzidę. Czerwona to trasa zdecydowanie z gapami i elementami terenowymi. Tam już skocznie nie dla ciebie, ale przejechać się da.
Tak, wszystko da się ominąć bokiem i to jest też fajne rozwiązanie. To w dalszym ciągu można utrzymać flow tej trasy.
Ale w drugiej części już nie masz zajawy, bo jest troszeczkę bardziej pionowo.
Większość tras jest poprowadzona trawersem, więc zawsze jest jedna jakby bok, ściana, która jest y, przy przepaści.
Przy przepaści.
I mnie to trochę stresuje.
Ale pamiętajmy, to jest trasa trudna, czerwona, także wszystko jest na swoim miejscu. Ale bardziej wolę kometę. Jako jedyna kończy się przy wyciągu. Ogólnie uważam, że to jest całkiem okej miejsce. Myślę, że hardkorowi wyjadacze, którzy oczekują ciężkich terenowych tras, to nie mają tutaj za bardzo czego szukać, bo takich tras po prostu tutaj nie ma. Jest to miejsce nastawione na w sumie taki rodzinny, luźny klimat, gdzie można sobie pojeździć po flowowych trasach, mieć pewność raczej, że jak ktoś będzie jechał, to nie zrobi sobie krzywdy. Bezpieczny bike park, jak ktoś chce się poodrywać trochę od ziemi, to da radę. Mi się podobało, no ale ja tylko gadałem. Marta, a ty?
Chciałam się zapytać, czy poleciłbyś ten bike park dla osób początkujących?
Myślę, że tak. Dobre jedzonko, pizka.
Tak, łatwy wyciąg, który całkiem szybko się porusza. Ładne widoki, a szarlotkę zaraz ocenimy, bo jeszcze nie jadłam.
Tak, szarlotka zaraz będzie oceniona.
Mm.
Fajne są widoki, bo są takie bardzo duże, otwarte przestrzenie.
Mhm.
Gościnność super. Ja się jaram i polecamy. Zdobyliśmy szczyt. Jesteśmy najwyżej jak się da.
Jest pięknie.
Jest pięknie. Dzięki Słotwiny Arena. To był naprawdę dobry wyjazd. I co, kochanie, gdzie jest subskrypcja?
Mm, tu.
I poprzedni film.
Tu.
<laughs> Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa!